Dzisiaj miał być lekko inny film, natomiast E A postanowiło uraczyć nas nagrodą w postaci dwóch tysięcy FIFA Coins za edycję Ultimate. Na rynku dzieją się różne rzeczy. Dzisiaj pokażę Wam, jak rynek spadł przez nabór dodatkowych FIFA Pointsów, które nie miały w dniu dzisiejszym, czyli pierwszego października w go-, okolicach godziny pierwszej, drugiej w nocy, trafić na nasze salda w E A F C. Dużo mówić nie trzeba, no bo rynek po prostu poleciał w dół. Nie było w tym nic nadzwyczajnego. My, gracze, handlarze, spodziewaliśmy się takiej sytuacji, ale dopiero w okolicy połowy, drugiej połowy, e, października, gdy już prawdopodobnie każdy z nas powinien wtedy dostać te FIFA Pointsy, natomiast E A uznało, że to będzie z pierwszym dniem każdego miesiąca. Nie wiadomo, czy to błąd, najprawdopodobniej tak, no bo same patch notesy, same informacje na stronie wnioskowały, że po prostu otrzymujemy z każdym dniem, w którym pierwszy raz odpaliliśmy FIFA Pointsy, na swoje konto. Jakie to będzie miało przełożenie na rynek? Bo wiadomo, dzisiaj powiemy sobie o tym rynku przez pierwszą część, później powiem Wam szybką poradę na po prostu coinsy, których no nie da się nie zdobyć. One są po prostu do zdobycia za darmo, więc to jest taki tip bardziej handlowy, dzięki któremu możecie zyskać nawet, myślę, do okolic dziewięćdziesięciu tysięcy coinsów. Także warto na pewno to zobaczyć. Powiem Wam też, jakie inwestycje robimy w tym celu, bo rynek spadł aż tak nisko. Zaraz jest FUT Champions, więc te karty muszą odbić, więc na pewno coś kupimy dzisiaj. Ale przechodząc do rynku. Rynek wygląda w następujący sposób. Ogromne spadki, tak naprawdę od godziny, jak widzicie tutaj północy, zostały zanotowane. Indeks, y, rynku był na osiemdziesięciu sześciu punktach, co jest bardzo niską oceną. Wiadomo, nie każdy o tej godzinie mógł do-, dostarczyć sobie FIFA Pointsów, ale dzisiaj, jak to wstaje, em, ku mojemu zdziwieniu rynek lekko odbił, ale to, na to nie patrzcie, to są dane bardzo ogólne. Bardzo ogólne. One tyczą się nie tylko grywalnych kart, ale po prostu każdej karty. Zobaczcie, jak to wygląda między innymi na przykład na realnych przykładach. Ibrahim Konate, odświeżmy sobie, on kosztował około trzydzieści dziewięć tysięcy monet. Był rano do trzy, po, po trzydzieści, po dwadzieścia dziewięć nawet. Jego oczywiście kupujemy w okolicach trzydziestu tysięcy. On myślę, że wróci do swojej ceny ze względu na to, że ma super narodowość, super klub, no i też jest bardzo dobrą grywalną kartą. Jak to się prezentuje tak naprawdę wobec innych kart? No wiadomo, karty nisko ocenione, ale grywalne mają spadki nawet po pięćdziesiąt procent. Tomori z pięciu na dwa i pół, no to jest już naprawdę karta sięga dna, więc ją po prostu <laughs> będzie trzeba pominąć. Chiesa to samo, e, Robinson to samo, Pickford, dosyć dobra cena. Ja bym się zastanowił nad inwestycją w tego pana. Jest to Anglik z Premier League z wysokim w miarę overallem, dwa i pół koła. On jest, wydaje mi się, że nawet w cenie mm, W cenie po prostu kart foderowych. Foder w okolicach tysiąca dwustu, więc on ma jeszcze tą lekką nadwyżkę, ale to ze względu na to, że jest super kartą. Kola, Thuram, zobaczmy, to generalnie większość tych kart to są nisko ocenione karty, których ten, te dwa tysiące punktów mogło dotknąć. Bo jak spojrzymy na drugą stronę, gdzie mamy karty wyżej ocenione, e, Cruyff, no dobra, o takich nie będziemy mówić, bo to mija się troszeczkę z celem. To są karty naprawdę bardzo nawet nieosiągalne, ale ikony lekkie wzrosty zaliczają. Już od rana wstają te karty, mimo tego, że więcej graczy wchodzi jednak rano. E, jak to generalnie wygląda? Bo też nie chcę was zanudzać, każdy wie, jak to wygląda, że jest spadek, że jest głupio, że jest niefajnie, zaskoczony E A, wszystko fajnie. Dobra, no a oprócz, yy, oprócz Konate, którego wam wcześniej pokazałem, warto na pewno zainteresować się Tonalim. On kosztuje aktualnie na konsolach dwanaście tysięcy, na P C około dziesięć, no i też około dziesięciu chciałbym, abyśmy go sobie dobierali. osiemdziesiąt sześć ocena, on nie jest aż tak często rozpakowywany w paczkach, bardzo przyzwoite statystyki, myślę, że na FUT Champions będzie to idealna opcja. Kolejną kartą, którą bym również rozważył, jest Rudiger. Jest to troszeczkę już droższy zawodnik, ale również statystyki super, ma fajnego traita i srebrne również fajne traity. Liga bardzo popularna, Real Madryt znajdzie swoje odzwierciedlenie w wielu składach na FUT Champions. pięćdziesiąt dziewięć tysięcy brzmi jak okazja i taką okazją właśnie jest. Z droższych rzeczy De Jonga na pewno, z traitem Tiki Taka, który jest mega O P. No i okolice dwustu, dwustu pięciu tysięcy, myślę, że to jest naprawdę już spoko cena. Jak widzicie, tu jest lekki przeskok czterech tysięcy, ktoś go mocno podciął, ale takich podcinek będzie dzisiaj dużo, bo jednak ludzie otwierają te paczki, no i chcą po prostu mieć monety na FUT Champions. Rodman, również ciekawa karta, dwadzieścia pięć tysięcy, ale ja bym ją szukał w okolicach dwudziestu dwóch. Myślę, że ona ma jeszcze lekki potencjał spadkowy, natomiast te traity, które ona ma i sama jej jakby fizyka, ona się super wpasowuje w E A F C dwadzieścia sześć. No dobra, i ostatnią kartą myślę, że to będzie Frimpong, który chyba tłumaczyć nie trzeba. Nie ma żadnej konkurencji na swojej pozycji aktualnie. W najnowszym Team of the Week również nie zapowiada się na to, żeby został on zastąpiony przez kogoś. trzydzieści tysięcy, fair cena. Szczególnie, że jego cena na przestrzeni ostatnich dni sięgała naprawdę wyższej sporo kwoty, bo on okolice czterdziestu do czterdziestu pięciu tysięcy kosztował, co myślę, że jest naprawdę dobrym dosyć. Nawet został sprzedany też dzisiaj za trzydzieści siedem, ktoś myślę, że walnął mocnego misklika, ale jak widzicie, no to bardzo mocno spadło na przestrzeni tych dni. On trzydzieści osiem, także on wróci, on wróci myślę do tych trzydziestu siedmiu na spokojnie. Wiadomo, że to jest karta nie do zastąpienia na razie w Premier League, więc sporo składów będzie go posiadało. Jeszcze dobry link pod Konate, dobry link pod karty specjalne, które wychodzą z Liverpoolu. Ale przechodząc teraz do rzeczy, która tak naprawdę Was zainteresowała i o której powinienem w zasadzie rozpocząć cały ten film, No to jak zdobyć e, te dziewięćdziesiąt tysięcy, o których wspomniałem? Generalnie jest coś takiego jak w momentach macie do wyboru za dziesięć gwiazdek bodajże. dziesięć gwiazdek to jest kwestia pięciu minut. Naprawdę, to jest kwestia pięciu minut do zrobienia. Zyskujecie paczkę kart jednorazowych, którą oczywiście otwieracie. No i to, co potrzebujecie, no to zatrzymujecie. To, co chcecie sprzedać, to sprzedajecie. W moim przypadku dwa żetony draft trafione. I otworzyłem trzy takie paczki i dostałem sześć żetonów draft. Nie wiem, czy to jest jakiś błąd, czy tak po prostu jest ta paczka zaprogramowana. Sprawdźcie u siebie, jak to wygląda. Ciężko mi to oczywiście stwierdzić, bo otworzyłem trzy. Maksymalnie trzy możemy otworzyć. Więc ja mam sześć żetonów draft, które są warte dziewięćdziesiąt tysięcy, które swobodnie zamienię na fajne paczki i też spędzę miło czas. Ale dodatkowo poleciał cień, poleciał myśliwy, poleciały różne karty, które są w granicach plus cztery tysiące. Wiadomo, ja niektóre z tych kart sobie squicksellowałem, bo po prostu ich nie potrzebuję, zaśmiecają mi klub. Wy możecie oczywiście je użyć, ale drafty dla was, paczki również możemy w tym trafić. Też cztery tysiące chyba FIFA, cztery tysiące coinsów można w tym trafić. Także no, głupio jest tego nie zrobić, szczególnie że po prostu są darmowe monety, które wystarczy tylko i wyłącznie podnieść. Także taki mały tip, może niezbyt handlowy, ale bardziej taki sneak peekowy dla was ode mnie. Też jest taki case, natomiast nie każdy go ma. Generalnie w sklepie możecie znaleźć paczkę za pięćset F P ków, dzięki której dostajecie trzy paczki za dwadzieścia pięć tysięcy, gdzie macie trzech rzadkich. Warto to zrobić. Gdzieś to widziałem na Twitterze właśnie, natomiast ja zrobiłem wszystkie te zadania związane właśnie z podstawami, z fundamentami, no i tej paczki nie mam. E, dlatego warto, jeżeli macie już te F P ki, sprawdzić sobie, czy u was na koncie jest w ogóle taka możliwość otworzenia tej paczki. Ona powinna być w Promo Packs. Ja jej nie mam, więc po prostu wam nie odpowiem na to pytanie, bo po prostu tego nie mam. I być może jest to jakiś błąd, nie wiadomo jeszcze tego dokładnie. Ja bym chciał sobie jakąś paczkę otworzyć na, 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 na widowni tutaj, dlatego weźmy może, nie wiem, tą. Spróbujmy otworzyć. Zobaczymy, co nam się trafi. Na pewno nic ciekawego. Vicky Lopez. No, Vicky Lopez, która nie jest zbyt dobrą kartą. Także nie otwierajcie FIFA Pointsów, FIFA Coinsów, nie kupujcie tego, to jest w ogóle bez sensu. Lepiej wejdźcie na link w opisie, gdzie macie oczywiście link do grupki premium, gdzie są oczywiście cały czas informacje o możliwych handlowych ruchach.